Julian tuwim spóźniony słowik. Płacze pani słowikowa w gniazdku na akacji, bo Pan słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznakonych pilnie zawsze trzyma. A tu już po jedenastej i słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wiekornej rosie. Sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. motyl z rożna, przyprawiony gęstym cieniem z lasku. A na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło, może go napadli. Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan słowik, poświstuje skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał. Przecież ja tu płaczę. A pan słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.